Zostawił po sobie bałagan totalny Michał. Natomiast to, co się działo przed meczem z Finlandią, to, co ja widziałem na finale Conference League w Wrocławiu, gdzie właściwie na ciepło wyszła wiadomość, że Robert Lewandowski pewnie nie przyjedzie na reprezentację, chce odpocząć. I ja widziałem, że tam wszyscy byli z tego powodu zadowoleni, że nikt tam nie próbował w ogóle jakiejkolwiek dyskusji, jakiejkolwiek kontaktu z Robertem, żeby go namówić na zmianę swojej decyzji. A Robert by tą decyzję zmienił, jeżeli byłoby widać, że komuś na niej zależy, że starają się do niego dotrzeć inaczej. Czyli Michał sam sobie przygotowywał tą sytuację. Było wiadomo, że tylko zwycięstwa mogły pozwolić mu na utrzymanie swojego stanowiska. Natomiast no, taki zrobili bałagan w drużynie przed meczem i tak źle zarządzali całą tą sprawą, że drużyna była na wszystkim skoncentrowana, tylko nie na tym, co ma robić. Właściwie jedynym zawodnikiem, który w tym meczu wypadł pozytywnie, Cash, no bo nie rozumiejąc polskiego, nie widząc, co się dzieje, nie bardzo wiedział, o co w ogóle chodzi, prawda? Czyli był zupełnie po innym, inaczej przygotowany psychicznie. Natomiast no, jak to się mówi, czasami szkoda ludzi, szkoda. Mi nie szkoda, bo Michał sam sobie zgotował ten los. Mógł to robić zupełnie inaczej, miał bardzo dobre wejście do reprezentacji, miał jakiś nawet taki, można powiedzieć, troszeczkę szacunek od kibiców. Wszyscy myśleli, że to może się dobrze skończyć, natomiast no, skończyło się tak, jak to ja przewidywałem już od 2 tygodni i mówiłem, że jeżeli nie wygramy z Finlandią, no to nic go nie uratuje. W żadnym konflikcie trener nie wygrał z najlepszym piłkarzem. To jest absolutnie niemożliwe.